Wiecie co, powiem wam tak szczerze, że no, mam dobre przeczucie, no. Cześć wszystkim, Daniel z tej strony, więc ostatnio cały czas chodzi mi po głowie ten Warzone i Modern Warfare 2. Zresztą, jak dobrze wiecie, ja mam sporą pasję do tej gry. Niektórzy by powiedzieli, że jestem uzależniony i jak zwał, tak zwał. Chcecie mówić, że jestem uzależniony, proszę bardzo. Ale mam sporą pasję do tej gry i do kontentu, który tworzę i do streamów, które robię i jestem bardzo osobą, która bardzo lubi rywalizację, dlatego też między innymi szykuję się na WSOWA World Series of Warzone, na który ty też się możesz szykować, bo tak naprawdę ten wielki turniej Warzone'a jest dla wszystkich. Wszyscy mogą spróbować się kwalifikować. Natomiast szczegóły, jak ten WSOW, bo to jest skrót, będzie działać, omówię w kolejnych filmach, ponieważ czekamy na szczegóły, jaki będzie dokładny format. Mamy pewne jakby pogłoski, jak to może wyglądać i jak to nie powinno wyglądać, ale zostawmy sobie to na inny film, jak już będziemy wiedzieć oczywiście więcej. Wracając do tematu, mam dobre przeczucie, coś, czego nie miałem od jakiegoś czasu, grając w Call of Duty Warzone 2, Modern Warfare 2, no i słuchając różnych pogłosów, komentarzy na temat tej gry. Jak wiadomo, gra była w dupie. Liczba graczy spadała z miesiąca na miesiąc, grywalność tej gry nie poprawiała się, czasami była gorsza, czasami była lepsza, czasami stała w miejscu, ale ogólnie jakby jakość samej rozgrywki nie szła do przodu, nie szła do góry lub nie szła do góry w wystarczająco szybkim tempie. Dlatego też między innymi gracze odchodzili, a ja jako osoba, która faktycznie chce tym statkiem płynąć na dobre i na złe, czy się zatopi, czy wypłynie na piękne, nowe, niebłękitne wody, to ja tutaj jestem z wami. Natomiast mam ponownie dobre przeczucie, bo zmiany, które idą na trzeci sezon, wyglądają bardzo obiecująco. I jak już wiecie, o tych zmianach powiedziałem, jakby poprawki w gameplayu, ogólnie sam komfort gry, same przyspieszenie gry, dodając poszczególne elementy, jak drony do relokacji, sklepy do rzucania, czyli takie sklepy, co mieliśmy na Kalderze, że mogłeś rzucić sobie sklep, jak skrzynkę z amunicją, on spada z ziemi i możesz sobie wykupić kolegę. W zależności od tego, jak te sklepy będą działały, bo oczywiście tam nie kupisz sobie miliona BSP, zakładam, ale nadal będziemy mieli okazję wykupić naszych kolegów w strefie, która tak naprawdę nie ma żadnych sklepów już, powiedzmy, bo czasami było tak, że w grze w czwartej strefie, no już nie mieliśmy gdzie pójść do sklepu, ponieważ tych sklepów jest dwa razy mniej niż na Kalderze, no i też nie mamy tej opcji sklepów do rzucania. To wraca. Ogólnie sam movement będzie najpewniej przyspieszony. Teraz nie bójcie się, nie będzie powrotu slide cancelów, jak to niektórzy jakby bardzo, bardzo nienawidzili. Ja mi nie przeszkadzało, ja uważam, że to kreowało pewną formę skill gapu. Też ludzie używali tego w bezsensowny sposób, ale mimo wszystko kreowało pewną formę skill gapu, movementu.
trudniej było cię trafić. Ja jestem jak najbardziej za, jeżeli się tego nauczysz, super. Ja rozumiem, że niektórzy tego nie lubili. Natomiast mamy tutaj w grze pewne elementy mechaniki movementu, które są, można powiedzieć, bezużyteczne lub bezużyteczne w walce. Bezużyteczne mam tu na myśli wślizg, bezużyteczne w walce mam tu na myśli Dolphin Dive, czyli rzucanie się do przodu. No i ja bym do tego jeszcze dodał te trzymanie się tych murków tak dalej, bo to jest troszeczkę, no to jest jakby, to nie ma żadnego większego zastosowania. Faktycznie możemy się chwycić i jak mamy pistolet, możemy się wychylić, sprawdzić, piu, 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 postrzelać, ale jakby w ogólnym rozrachunku nie ma na to większego zastosowania. Ja powiedziałem, że jeżeli to by było tak jak na przykład w Prince of Persia, jak w Tomb Raiderze czy w Uncharted, że mamy różne budynki, tak, do których możemy się dostać. Przykładowo, dam wam taki przykład, nie? Wychodzisz przez balkon, chwytasz się barierki, przechodzisz sobie bokiem, nagle wchodzisz im na plecy, bo jesteś na dachu, nie? Coś, czego, wiesz, no, nigdy byś się nie spodziewał, że możesz się przemieszczać do boku, trzymając się krawędzi, po to, żeby się dostać do miejsc, które normalnie są jakby, których się nie da w inny sposób dostać, po to, żeby przeciwników zaskoczyć, którzy przykładowo ukampili się w jakimś budynku. To by było super. Natomiast no, te chwytanie się jak małpiszon często przeszkadza, bo się chwycisz i jest małe opóźnienie, zanim się puścisz lub zanim się zaczniesz wspinać. Więc oni chcą to wszystko troszeczkę przyspieszyć, usprawnić. I moim zdaniem, niezależnie od tego, czy jesteś casualem, czy nie, jest to dobre, ponieważ częściej niż rzadziej te mechaniki po prostu przeszkadzają graczowi. To nie jest to, że ty jako osoba, która zabija tego gracza, masz satysfakcję, że haha, on użył realistycznej mechaniki. Nie, to często ty używasz tej mechaniki, może i przez przypadek, no i przez to też giniesz. Więc fajnie, że powoli usprawniają całą rozgrywkę, plus dodają poszczególne rzeczy, jak na przykład taki system zachęcania graczy do powrotu, czyli ty jako gracz, któremu się podoba przykładowo ta gra, chciałbym powiedzieć, ty słuchaj Bartek, bo żeś nie grał 2 miesiące w tego Warzone, ja wiem, że to było ciężko było, naprawdę ciężko się grało, ja wiem, że masz trochę inny styl i ten, ale wróćmy ty na parę meczy, słuchaj, jak wrócimy, to oprócz tego, że już jest lepiej, to ty dostaniemy skiny za darmo, nie? Bo jest system zachęcania, powiedzmy, do powrotu, zachęcania nowych graczy lub graczy, którzy nie grali przykładowo te 2-3 miesiące, jeszcze dokładnie nie pamiętam. I jeżeli będziecie grać razem, będziecie wykonywać różne zadania razem, będziecie coś tam robić razem, to dostaniecie nowe skórki do broni, czyli o ile dobrze pamiętam, do Hurricane'a i do jakichś pistoletów, nowe emblematy i tak dalej. Czyli dostaniecie darmowe rzeczy za to, że po prostu gracie razem. Co jest super marketingiem i super rzeczą. Darmowe rzeczy zawsze cieszą i darmowe rzeczy lub nagroda za chociażby fakt, że grasz z kolegą, no, to jest naprawdę genialna rzecz. Szkoda, że tego wcześniej nie wprowadzali, ale bądźmy szczerzy. Spójrzmy na to z tej strony, że w tych czasach niestety wszystko idzie na łeb. Wszystkie franczyzy, wszystkie rzeczy, które naprawdę pokochaliśmy jako fani, no niestety są zrujnowane przez wielkie studia jak Netflix, Amazon, przykładowo też Activision i tak dalej. Wiadomo, mówimy tutaj o Wiedźminach, Pierścieniach Władzy i tak dalej, po prostu wszystko, czego się tykają, nagle jest złe. Natomiast, nie wiem, już powoli zaczynają się orientować, że ich jakby tok myślenia jest zły i powoli trzeba wrócić do starego systemu, powiedzmy, budowania zaufania u klienta i u konsumenta, co jest bardzo dobre moim zdaniem. Więc ogólnie zmiany według mnie idą na lepsze. I nie zrozumcie mnie źle i żebyście wy też się tego nie spodziewali. Na trzeci sezon to nie jest tak, że Warzone 2 i Modern Warfare 2 na trzeci sezon to będą najlepsze gry, w jakie kiedykolwiek graliście, bo nie będą. Te wszystkie zmiany, o których mówię, one muszą być wprowadzane też jakby sporadycznie, no częściowo, no nie są w stanie zmienić kompletnie charakterystyki gry na update'cie w kolejnym sezonie. Zmienią poszczególne rzeczy, dodadzą pewne zmiany w mechanikach, dodadzą pewne elementy, dodadzą pewne mapy, później na mid-season dodadzą rankedy przykładowo, bo będą rankedy i oni muszą, zanim dodadzą te rankedy, oni muszą sprawdzić, czy dodane zmiany w ogóle funkcjonują poprawnie w tej grze. Moim zdaniem i moim, jakby tak powinni to zrobić. Oczywiście rankedy będą miały pewne, będą się jakby trzymać troszeczkę innych zasad niż jakby gry publiczne. Będzie tam zapewne więcej życia o wiele, tak, że będzie dłużej trzeba będzie w ciebie strzelać, żeby cię powalić albo zabić. Będą zablokowane bronie poszczególne, tak jak jest w rankedach w Modern Warfare 2, więc tam będą troszeczkę inne rzeczy i słuchajcie, jakiekolwiek mechaniki zwiększające skill gap tam wprowadzą, prawdopodobnie tego nie będą wprowadzać też na publikach, no bo jakby nie potrzeba, bo tak naprawdę wszystkie osoby, którym zależy na skill gapie, zależy na grindowaniu i zdobywaniu czegoś w tej grze, a nie graniu sobie w weekend po 2 godzinki lub w piątek po pracy 2 godzinki, będą na rankedach. Na publikach będą osoby, które są casualami, będą osoby, które będą sobie też grały czasami for fun, żeby odetchnąć, bo na rankedach poziom będzie wysoki, odetchnąć, postrzelać, wypróbować nową snajpę, wypróbować nową pompę, nie wiem, zrobić jakiś rekord fragu, nie wiem, bo tego na rankedach raczej się nie będzie robić, tak? Czyli po prostu na publikach będą troszeczkę luźniejsze gry, czego wszyscy tak naprawdę oczekują, ja też. Natomiast na rankedach będziemy się pocić, będziemy się starać osiągnąć coś więcej niż po prostu kolejny win w Warzone. Więc to jest dobre, to jest bardzo dobre. Rozdział właśnie na rankedy, na mecze publiczne i wprowadzanie pewnych mechanik, które mogą usprawnić grę. Oprócz tego nadchodzi też World Series of Warzone, WSOW tak zwany.
Co też przyciągnie sporo uwagi. No i oni też muszą jakby dopilnować, że ta gra jest w dobrym stanie albo jest w znacznie lepszym stanie. Bo ja też uważam, tak jak Jacob powiedział, że dopiero na czwarty sezon ta gra będzie naprawdę taka, jaka powinna być i wydaje mi się, że on ma sporo racji. Bo no niestety, niestety ma sporo racji, tak nie powinno być, powinna być na pierwszy sezon, ewentualnie na mid-season update pierwszego sezonu powinno być już wszystko w porządku, ale no jest jak jest aktualnie. Więc na czwarty sezon prawdopodobnie dostaniemy wszystkie zmiany, na które czekamy. No i Warzone 2 może mieć swój Battlefield moment, czyli po prostu powrót graczy do Warzone'a, ponieważ w końcu jest tak, jak powinno być. No i ja też rozumiem, że wielu, wielu się podoba ten, w cudzysłowie, realistyczny Warzone, czy realistyczny Call of Duty, ale bądźmy szczerzy, Call of Duty nigdy nie było realistyczne. Miało elementy, miało skórę realizmu, można powiedzieć, że taki skin realizmu, ale w samym rdzeniu nigdy nie był realistycznym shooterem. Nigdy nie był taki. I odchodząc od tego rdzenia, tego fundamentu, czym było Call of Duty zawsze, no niestety jest jak jest aktualnie. Jest jak jest ta gra, to jak to usłyszałem kiedyś, że to nie jest Battle Royale, który jest Call of Duty, to jest inaczej, to nie jest Call of Duty, który ma Battle Royale, to się okazało, że to jest Battle Royale, który ma elementy Call of Duty, czyli ma coś tam z Call of Duty, czyli po prostu ta gra stała się trosz czymś innym niż była. No i przez to też między innymi oczywiście stracili wiele graczy i na całe szczęście powoli wracają do tych fundamentów, o które każdy prosił. Ponownie wiem, że nie wszystkim się to będzie podobać. Natomiast mamy też DMZ. Macie też DMZ. Macie też tryb, który jest wolniejszy, taktyczny, na który możecie wykonać misję z kolegami, możecie się umawiać, możecie robić rajdy, możecie wykonać jakąś trudną misję, której nikt jeszcze nie wykonał, możecie też spotkać inne teamy, z którymi będziecie walczyć, możecie expić tam bronię. Oprócz tego wraca jeszcze plunder, czyli grabież, którą też wiele osób lubiło grać, z tego względu, że po pierwsze, po prostu może lubili wygrywać grabież, ale też tam się odradzasz, czyli po prostu strzelasz, odradzasz się na dużej mapie. Są fani tego. Ja osobiście na grabieży często po prostu levelowałem broń. I to wszystko. No ale są fani grabieży. Mamy Wyspę Odrodzenia, mamy grabież, mamy rankedy naprawdę i powoli mamy poprawki w gameplayu i to jest dobre, to jest naprawdę dobre. Jedna rzecz, czego ta gra potrzebuje tak naprawdę, to są solidne serwery, o które raczej się nie doprosimy zbyt szybko, bo z serwerami jest tak, że z tego co rozumiem, to jest drogie cholerstwo i wymienić serwery to nie jest takie hop siup. Natomiast są pewne rzeczy, które można zrobić, aby troszeczkę odciążyć te serwery. Problem polega na tym, że Oni są tak dumni z tych rzeczy, że raczej tych nie usuną. Mam tu na myśli przykładowo boty, sztuczną inteligencję na dużej mapy przykładowo, tak? Które się namnażają cały czas. Jak się twierdze pojawią, no to boty się pojawiają, ale później one się namnażają cały czas. To też jest wielkie obciążenie dla serwera. Przeliczanie tych wszystkich botów i tego, co one robią, walki z innymi graczami, to jest wielkie obciążenie dla serwera, więc oni muszą się zastanowić nad tym, jak albo zmniejszyć ilość botów w grze, może zrobić tak, że one się tylko pojawiają raz i twierdza jest tylko raz i nikt więcej nie może jej wziąć, a ten impuls BSP ma limit, powiedzmy jakieś 3 minutki, 4 minutki albo jedną strefę, przykładowo. Albo po prostu z tych botów kompletnie zrezygnować i dać je tylko na DMZ, gdzie się ogólnie dzieje troszeczkę mniej i te serwery będą w stanie może wytrzymać tą ilość sztucznej inteligencji. Lub po prostu też zmniejszyć ilość graczy na publicznych lobby, no bo bądźmy szczerzy, jeżeli będziemy mieli tego wsowa, będziemy mieli ten wielki turniej Warzone'a, na który będą się ludzie chcieli zakwalifikować i będziesz ginąć przez lagi na serwerach, to będzie albo finałowy gwóźdź do trumny dla wielu osób, albo będzie taki PR-owy normalnie cios prosto w prawe jajo, że tego się po prostu nie da przeskoczyć. Więc to jest coś, nad czym muszą pracować. No i oprócz tego małe zmiany, które będą wprowadzać, przykładowo, jeżeli ta gra będzie coraz lepsza i ludzie będą chcieli się utożsamiać z tą grą, no to cholera jasna, dajcie jakieś fajne skiny do tej gry, bo teraz to już jest naprawdę masakra. Ja osobiście nie wydaję siana na tą grę. Po pierwsze, dla samej zasady, bo nie będę wydawał pieniędzy na tą grę, dopóki jej nie poprawią, a po drugie, tak naprawdę nie było od początku żadnego fajnego skina, czy to do broni, czy to do postaci, który tak naprawdę mógłby mnie zainteresować, żeby kupić. Są te wszystkie realistyczne skiny, ale bądźmy szczerzy, ludzie realistycznych skinów nie chcą kupować. Te realistyczne skiny powinny być jako nagroda za wykonanie poszczególnych zadań, za odblokowanie nie wiadomo czego, a te wszystkie, wiadomo, ura-bura, wszystkie skiny to mogą być płatne skiny, bo bądźmy szczerzy, wiem, że wielu się to nie podoba, ale też wielu to kupuje i no i tyle w sumie. Więc ja jestem pełny nadziei, pełny optymizmu i naprawdę wierzę, że Warzone wróci. Nigdy nie wróci do czasów Verdańska, bo to jest niemożliwe, ale naprawdę wróci i będzie się miał o wiele lepiej. I zobaczymy, co dalej będzie. W każdym razie ja jestem tutaj z wami od samego początku do końca, będziemy robić content, live streamy i wszystko na tym kanale. Także inaczej dziękuję bardzo za oglądanie i wysłuchanie mojego, że tak powiem, monologu. Oczywiście łapeczki w górę, mile widziane komentarze, suby, jeżeli jesteś tutaj nowy i chcesz wpadać częściej na ten kanał. Oczywiście ponownie widzimy się w kolejnych filmach na tym kanale oraz na live streamach na tym kanale. Życzę wam miłego dnia, cześć, cześć.
Ammo mi się kończy.
Zaraz rzucę.
Nice.
Czy tam jakiś...
A jeszcze amunicję też mi się kończy.
Masz, rzucam.
No czekaj, ja mam jeszcze jedną skrzynkę z kawami, to rzucę jeszcze jedną.
Już rzuciłem. Wchodzimy w niego, ponek. What the fuck, gościu się zgliczował w tym.
Dobra, trzeba górę zajmować.
Witam mocno.
Nie
Ma
Nie trzeba ich
mamy.
Nie
dojechać,
ktoś snajperską amunicję?
trzeba.
trzeba ich dojechać, dawajcie.
Zostawiłem skrzynkę przecież na tym.
A, dobra, biorę.
Dojeżdża, to jest. Ostatni team. Podjazd pełny.
Nie, jeden typ.
Na dole. Ej, GG.